Siemano maneczko, jestem FazoKox, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. A dziś, a dziś znowu budujemy nasz domek i dziś już tak na serio. Pierwsze co, to musimy iść zabrać drewno. I pierwsze co, to musi być dzień. Bo latają szkielety. Dobra, ściąłem to, sorry. Ale muszę zbudować sobie narzędzia. Dobra. Pierwsze co, to, to, to i dziś sobie pokopiemy może też. Już prawie dzień, więc, więc już mogę wylecieć. Zostawiajcie łapki w górę, a pokażę wam małe kociaki. Jeżeli chcecie. Aha, a tu będzie nasza, tu będzie nasza, tutaj będzie nasza kopalnia. I to będzie na wielkość takie wejście. O. Takie wejście. I my budujemy sobie własną wioskę, tylko jeszcze nie wiem, jaka nazwa tej wioski. Właśnie teraz jak słyszycie jakieś piski, to są piski kociaków, bo kotka je karmi i ten, i kociaki jęczą mleko, bo jest czterech kociaków i każdy nie może dojść do cycka, bo dwa, do dwóch cycków nie mogło dojść. No. Bo jakoś nie mają miejsca, nie wiem. Nie znam się, ale zostawcie łapki dla kociaków, bo wiem, że dużo osób lubi koty. Bardzo dużo osób. Jak na przykład mój kolega. A oczywiście my to zrobimy tak, że Że ten, my to ukryjemy dirtem. Mam wreszcie mikrofon, już kolejny, bo mi się tamten popsuł, jak nagrywałem piosenki. No właśnie, jeżeli nie, nie widzieliście moich piosenek, to wpadajcie. Fajne, polecam. Hmm. I proszę nie hejtować, bo już będzie kolejna piosenka Hejter. Ale już więcej wam nie będę zdradzać. Dobra. Tniemy. Znaczy, kopiemy. Znaczy, no, kopiemy. Poczekajcie. Dużo dirtu będzie nam, będzie nam potrzebne. Zaraz do was wrócę. Dobra, jestem. Ja robię taką ala wioskę, też będą tu wieśniaki. Tylko bym musiał zrobić wyprawę po nie. Ale to już kiedyś się zrobi. Myślicie, dlaczego kopię rękę? Ja tylko kopałem dirta, więc no.
Oczywiście to kopanie zostawimy na live'a, bo będzie live niedługo. No i dziś nie mam zamiaru kopać. Zbytnio mi się nie chce. Pyk. Kurczę, jeszcze trochę brakuje. Ile? Z cztery, dobra. Nie będę żulem z pięć. No dobra, jeszcze nie będę większym żulem. Jak tu będzie trochę ładnie, no. Z dziewięć. Dziewięć starczy na stówę. Hopaj, pyk. I pyk. I dobra, mamy to. To fajnie. A nie mamy tego, nie mamy, nie mamy. Jeszcze tutaj. Kurczę, mogłem wziąć dziesięć. Dobrze, że brałem dziewięć. O, i... Aha. I teraz jest wszystko. I w środku jest deskami, a tutaj na zewnątrz jest nie deskami. Fajnie. Mi się to podoba, dobra. Ale teraz się nie zajmujemy tym, bo musimy... No właśnie, tym się mieliśmy zająć. Co jest grane? Gdzie jest mój dom? Tam. Tam jest grzyb, to trzeba ładnie to ogarnąć. Trzeba y, wykopać trochę kobla, żeby zrobić sobie dużo siekierek. Dobra, trzy starcza. Bo trzeba tutaj dużo drzew wykosić, żeby było dużo miejsca na wioskę. I będzie trzeba też tutaj po porównać, ale to już później. To już w innym odcinku. Jeżeli chcecie odcinek z Critical Ops, to zostawcie łapki w górę. Yy, I niestety yy, pięć łapek w górę nie było, więc yy, nie będzie Skyblocka. Już za późno, mieliście czas do dziś. Więc Skyblocka nie będzie. Chyba że jeszcze będzie jakiś... A, dobra, rozumiem. Patrzcie, bo ja kijków muszę. Kijki muszę tu włożyć. Pyk. Mamy kijki. Dobra, idziemy kopać.
I pierwsze co, to zaczniemy kopać. Pierwsze co, to zaczniemy kopać gdzieś. Kurczę, muszę tu wejść. Jak tu wejść? Nie chce mi się kopać, bo mam siekierkę, nie chcę jej zmarnować. Yy, będziemy ciąć, znaczy się drzewa. Pierwsze co, no to no zajmiemy się trochę tymi brzozami się zajmiemy, żeby można było ładne wejście zrobić tam. To muszę zniknąć te brzozy. Ta kupa kreta, gdzie to jest? Tu. A, to tutaj to blisko będzie. No to to będzie dobrze, akurat to te brzozy się zetnie. Oczywiście dużo rzeczy, dużo rzeczy zostawimy na live'a. Live będzie chyba za dwadzieścia cztery godziny, jak mi zadziała Mobizen Live, oczywiście. Ale pewnie nie zadziała, więc pewnie live'a nie będzie, więc się tak nie nastawiajcie. Live może będzie, jak będę miał tysiąc subskrypcji, więc wbijajcie tysiąc subów. Najpierw to lecimy po dwadzieścia, później po dwadzieścia pięć, później po trzydzieści i tak co pięć. Oj, tutaj już ogarnąłem tak bardziej w miarę. Ale jeszcze ta brzoza mi tutaj nie pa pasi. Tego gościa będzie trzeba zaraz stąd, stąd wywalić. Typu, typu, typu. Nie pomyliło ci się coś? On mnie nie bije. Ej, on mnie nie bije. Dobra, ja go uderzę. Bije? Bije. Mogłem go nie bić. Typek! Wypadł mi! Co? A, bo ja miałem kamerkę w dół. Coś mi się stało z kamerką. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jestem. Patrzcie, już mnie nie bije. Tylko kurde, siekierki już nie ma. Ej, dobra, Krzychu, gdzie jest siekierka? O, tu jest siekierka. Dobra, już go nie będę bić. Poczekajcie, to jest to, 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 to drzewo trzeba wyciąć.
Dobra. Ściąłem i tu mamy takie coś. Idzie się tędy. Kurczę, coś mi laga miałem. I tu powinno iść tak. Tak będzie szła tutaj dróżka. Tak. Później tak. Później tak. Tak. Tak i tak. Dobra, git. Pierwsze to, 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 to przerobimy na deski. Zrobimy z tego skrzynkę. Kilkanaście skrzynek chciałem powiedzieć. Pyk. I skrzynka ki będą jedne tu, druga tu. A trzecia będzie taka bardziej ukryta. Nie wiem gdzie. Tu. Tu będzie trzecia i nie da się otworzyć. To właśnie sobie. Dobra, odłożymy sobie te deski. I weźmiemy sobie to tylko. A dobra, deskę. Albo deskę. Dobra, kilka weźmiemy. Bo muszę przerobić. Pyk. Pyk, odkładam. Dobra, mamy git. Teraz tutaj, tutaj. To. I idziemy robić dróżkę. Patrzcie, schodzimy tu. I tu już będzie dróżka. Pyk. Dobra. Tak, teraz tak.
No i nam się skończyła łopata. No dobra, to już... A jeszcze nie na tyle. Zabiję tego lamorożca. Znaczy tego gostka. Nie bij mnie, lama, ty ośle. No gdzie jesteś? No chodź, kozaku. Ej, dobra. Chodź, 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 chodź. Uwiąż. Chodź, chodź. Chodź. Dobra, pomyliłem. Nie tędy, nie tędy, nie tędy. Tu. Aha, ona mi się zerwała. Gdzie ona jest? Tu się zerwała. Dobra, poczekajcie. Musimy zrobić jeden płotek. Dobra, i teraz trochę drewna. Tu. I mamy jeden płotek. Albo i trzy. I oczywiście, że ten płotek postawimy gdzieś tutaj. O, tu będzie mini wybieg. Tu będzie więcej lam. Tylko na razie mam jedno. Gdzie jesteś? Piszcie nazwę dla lamy. Uwiąż, chodź. No chodź. No. I masz wybieg. Dobra, no to ja już się z wami żegnam. Zostajcie łapki w górę i subskrypcje. Cześć!